Panie Cezary!
Panie Cezary!
Panie Cezary!
Cezary jeszcze nie wrócił.
O!
Cześć, Helu. Dzień dobry, panie Stanisławie.
Dzień dobry, kochanie.
Czy coś się stało? Pytacie już o niego dzisiaj trzeci raz.
No, bo chcemy z nim porozmawiać.
O czym?
No, o tym ogłoszeniu, które dał w Dzienniku Stołecznym w związku z otwarciem swojego klubu.
I, i, jakim ogłoszeniu? Ja nic o tym nie wiem. Gdzie jest ta gazeta? O! Jest. Gdzie jest to ogłoszenie?
Na przedostatniej stronie.
Aha!
Ha! Widzieliście coś takiego?
Wyciął je!
Powiedział mi, że to był przepis na szarlotkę, który chciał zachować.
Bardzo sprytnie. Widzę, że pan Cwał robi wszystko, żeby nie dopuścić pani do występowania w jego klubie.
Co to było za ogłoszenie?
Cezary szuka tancerzy i tancerek do swojego pierwszego programu. Dlatego tu jesteśmy, Stasiu.
My bardzo dobrze tańczymy. W młodości trenowaliśmy taniec towarzyski. Pomyśleliśmy, że to może być coś dla nas.
To dla mnie też. Ja też tańczę. Jako dziecko chodziłam na balet.
To cudownie! To może wystąpimy wszyscy razem?
Dzień dobry. Czy może mi ktoś powiedzieć, co tu się dzieje?
Mhm. Odpowiadamy na twój przepis na szarlotkę.
Panie Cezary, my z mężem pięknie tańczymy. Chcemy panu pokazać, proszę, niech pan da nam szansę. W młodości występowaliśmy w Ciechocinku i wygraliśmy konkurs tańca w Inowrocławiu.
Ja też pięknie tańczę. Zobacz.
Widzę, widzę, dziękuję, ale nie skorzystam. Do widzenia, do widzenia, dziękuję za wizytę.
Taram, tararam, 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 tam, taratam, tararam, tam,
Uspokójcie się!
taram, taram,
Cisza w tym domu! No zwariowaliście wszyscy, o co wam chodzi?
taram, tam, taram, tam, tam. Cezary, zanim powiesz, nie spójrz na nas. Przecież my też umiemy tańczyć. Jeżeli dałeś ogłoszenie w gazecie, że szukasz tancerzy, to dlaczego...
To oni też mogą przyjść na casting.
Dobrze, możecie przyjść, ale pamiętajcie, że będę was traktował na równi z innymi, bez żadnych specjalnych względów.
Dziękujemy, zgadzamy się.
Zgadzamy się.
To dobrze. To jeżeli to już jest jasne, to może zjemy coś teraz.
A co ze mną?
Ty też możesz z nami zjeść.
Eee, mówię o castingu. Państwo bogaccy mogą przyjść, a ja nie. Dlaczego nie ma dla mnie miejsca w twoim klubie?
Jest, na widowni.
O! Dlaczego nie mogę u ciebie wystąpić? Dlaczego?
Patty, przecież ty nie jesteś tancerką.
Jestem taką samą jak inne. Teraz każdy może tańczyć i śpiewać. Nie trzeba mieć do tego dyplomu. Wiesz, że w dzieciństwie chodziłam na balet.
Ale Patty...
Panie Cezary! Y, ja myślę, że jest pan niesprawiedliwy. Jeżeli Patrycja umie tańczyć i chce tańczyć w pańskim klubie, to powinien się pan zgodzić. Proszę cię, Stasiu, jeżeli będzie pan ją powstrzymywał od robienia tego, co lubi, no, to ona może popaść w jakieś kompleksy.
Heleno, nie mieszaj się do tego.
O, właśnie.
Albo w depresję.
Właśnie.
Albo, albo może zwariować.
O, właśnie.
Dzień dobry, kochanie.
Dzień dobry. Nalej sobie kawy.
A dziękuję, naleję sobie.
Siadaj.
A wiesz, że usiądę?
Poczęstuj się.
A dziękuję, nie jestem głodna. A co ty czytasz?
Pamiętasz, co powiedziałaś wczoraj Cezaremu? Powiedziałaś, że jeżeli nie pozwoli mi robić tego, co chcę, to mogę wpaść w kompleksy.
Mhm.
I miałaś rację. Kupiłam sobie o tym książkę. Piszą w niej, że ktoś, kto jest stale sfrustrowany, może zacząć robić różne dziwne rzeczy.
Jakie rzeczy?
No zobacz.
Psychologia anormalnych zachowań.
A, właśnie. Uczę się, jak się zachowywać anormalnie.
Musisz się tego uczyć.
Myślałam, że jesteś po mojej stronie.
No jasne, jasne, że jestem, ale ja, ja się na tym nie znam. I ja tylko sobie tak wczoraj palnęłam.
Ha, a, ale miałaś rację. Posłuchaj. Człowiek, który jest powstrzymywany od spełnienia swoich marzeń, może ujawnić swoją frustrację w następujący sposób. Po pierwsze, może przyjąć osobowość kogoś, kim chciałby być, a nie może.
A kim chciałabyś być?
No co ty, jak każda kobieta chciałabym być gwiazdą filmową. Po drugie, może się u niego rozwinąć amnezja.
Mm.
Po trzecie, może wycofać się z rzeczywistości i uciec z powrotem w świat dzieciństwa.
Kochanie, widzę, że to jest bardzo skomplikowane zagadnienie. A w jaki kompleks chcesz wpaść?
W jaki? Ja wpadnę we wszystkie trzy.
Chciałabym to zobaczyć.
Kochanie! Gdzie jesteś?
Tu jestem, kochanie.
O, widzę.
Jak ci idą próby w klubie, kochanie?
Dziękuję, dobrze. A tobie jak idzie tu w domu?
Mmm, genialnie, po prostu genialnie. Długo rozmawiałam z moim agentem. Przesłał mi trzy scenariusze przez posłańca, ale okazały się beznadziejne. Dzwonili z wytwórni, że chcą mnie do francuskiej koprodukcji, ale powiedziałam im, że nie za te pieniądze. Czekam teraz na telefon. Chodzi o główną rolę w filmie z Harrisonem Fordem. Obiecał mi to w zeszłym roku w Cannes.
Patty, co to ma znaczyć?
Co ma co znaczyć?
<laughs> No przestań. No kogo ty udajesz? Dlaczego nie jesteś sobą?
Chciałabym być, ale nie mogę sobie przypomnieć, kim jestem.
Kim jesteś? Ty mnie pytasz, kim jesteś?
To znaczy, że ty też nie wiesz? O!
Patty, co ci się stało?
Patty, czy to jest moje imię?
No było, kiedy stąd rano wychodziłem.
A, to znaczy, że pan też tu mieszka.
Ja tu już mieszkam od kilku lat.
To może powinniśmy wziąć ślub?
No my już jesteśmy po ślubie. Patty, co się z tobą dzieje?
Niech pan się do mnie nie zbliży.
No co to ma znaczyć?
Mama mówiła mi, że nie wolno mi rozmawiać z obcymi mężczyznami. To chyba była mama, nie pamiętam zresztą.
Czy ty się dobrze czujesz?
Nie.
Czy to możliwe, żebyś straciła pamięć?
Możliwe. Co ja tu robię? Gdzie ja jestem?
No kochanie, rozejrzyj się. No, jesteś u siebie w domu. We własnym mieszkaniu. No nic ci to nie przypomina?
Nie. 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 O.
O.
Nie. Widzę to mieszkanie po raz pierwszy w życiu.
No przypomnij sobie, zobacz. Pamiętasz to zdjęcie?
O, jaka ładna dziewczyna. Kto to jest?
O Boże. Ty chyba naprawdę jesteś chora. Może powinnaś się położyć.
Dobrze, położę się.
Hmm. Nie tu!
O!
Idź do sypialni. Kochanie, sypialnia jest tam.
O! Ma pan bardzo ładne mieszkanie.
Halo? Dzień dobry, mówi Cezary Cwał-Wiśniewski. Czy mógłbym prosić yy, doktora Stefaniaka?
Nie ma go? To proszę mu powiedzieć, żeby do mnie zadzwonił. Chodzi o moją żonę, tak. No zaczęła się jakoś dziwnie zachowywać.
<laughs> Cześć, chłopcyku. Chcesz się ze mną bawić?
Jasne, jasne, że chcę.
O, to dobrze. To masz. Możesz sobie polizać. No lis. Więcej, więcej lis. Mm, wystarczy. To co, bawisz się ze mną, czy nie?
Bawię się, bawię.
To dobrze. Chcesz grać w klasy?
Mogę grać w klasę.
Dobra, to skacz pierwszy.
Już?
Nie, chcę, żebyś mnie przewiózł na moim lowelku.
Chwileczkę.
Powiedziałam ci, że masz mnie przewieźć na moim lowelku, nie słyszałeś?
No. A! No dobrze, dobrze. Przewiozę cię na rowerku, proszę bardzo. Wsiadaj.
Jedziemy, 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 szybciej, szybciej, czemu tak pomału?
No jedzie. No jadę, jadę.
No, no jedź, jedź!
Jadę. Ja, ja!
Czemu mnie pchnąłeś?
Dzień dobry, panie Swał.
Dzień dobry.
Jak się czuje pańska żona? Dalej myśli, że jest dzieckiem?
Niestety, leży w łóżku. Pańska żona jest z nią. Grają w pchełki.
Muszę panu coś powiedzieć, panie Swał.
Nie teraz, panie Bogacki, nie teraz.
Pańska żona udaje.
Teraz najważniejsze jest zdrowie moje. Co to znaczy udaje?
Sprzątałem koło domu. Kiedy byłem pod oknem pańskiej sypialni, słyszałem, jak pańska żona rozmawia z moją żoną.
I co?
Pańska żona powiedziała, że będzie tak długo udawać, że jest nienormalna, aż pozwoli jej pan wystąpić w swoim klubie.
Co? To o to jej chodzi. Hmm. Coś takiego. Dziękuję, że mi pan powiedział. Dam jej taką nauczkę, że popamięta.
Dzwoni pan po doktora?
Nie, dzwonię do swojego kolegi aktora.
Tak, słucham.
Cześć, Fred.
O, cześć Cezary, co słychać?
Słuchaj, mam dla ciebie rolę lekarza. Chcesz zagrać?
No jasne, a w czym to jest?
W sztuce pod tytułem Rewanż na Patrycji, tak, która wystawiana będzie u mnie w domu.
Nie no, nie wygłupiaj się.
Nie wygłupiam się. Patrycja koniecznie chce występować u mnie w klubie. Wymyśliła, że jeżeli będzie udawać chorą, to ja załamię się i pozwolę jej no, tańczyć u mnie w programie. No. Pomyślałem, wiesz, żebyś przyszedł i udawał lekarza, bo ona cię nie zna, no więc zbadałbyś ją, odkrył, że jest chora na jakąś dziwną chorobę, no.
No dobrze, a na jaką chorobę?
No nie wiem, no wymyśl coś.
No dobrze, wymyślę. Cześć.
Dzięki.
Mm. Zobacz, wygrałam.
Mogę wejść?
Oczywiście, panie Cezary, y, prosimy.
No, jak się czuje moja mała dziewczynka?
Źle, wydaje mi się, że ma gorączkę.
Dobrze się czuję, proszę pana. Gram w pchełki.
No szkoda, że Patrycja jest taka chora. Gdyby była zdrowa, mogłaby <laughs> wziąć udział w moim programie.
Naprawdę? Mogłabym to cudownie.
Odzyskałaś pamięć? Pani Heleno, słyszała to pani?
A, pamięć. Rzeczywiście. Przypomniałam sobie, jak się nazywamy. Patrycja i Cezary. A ty? Jesteś Hela!
Hela. Patusiu!
No.
Patusiu, wróciła ci pamięć. To cudownie.
No to kiedy mogę przyjść na próbę?
No chwileczkę, kochanie, chwileczkę. Byłaś bardzo chora, pamiętasz? No, dlatego wezwałem lekarza, żeby cię zbadał. Zaraz tu będzie.
Lekarze, ale ja już się dobrze czuję.
To nie wystarczy. Musimy się upewnić, że jesteś już zdrowa.
Naprawdę nic mi już nie jest.
Proszę, doktorze, niech pan wejdzie.
Dzień dobry.
Ach, to jest moja żona Patrycja.
Dzień dobry pani, jak się pani czuje?
Dzień dobry, dobrze się czuję.
A przepraszam, czy może pani to stąd zabrać?
Ach, oczywiście.
Dziękuję. Dobrze, że pan mnie wezwał.
Jest aż tak źle?
Nie jest dobrze. Proszę otworzyć usta i pokazać język. Proszę powiedzieć A, A, O, O.
A. A. O. O.
Panie doktorze, to co jej jest?
Nie jestem jeszcze pewien.
Czy to coś poważnego?
Możliwe, że tak.
Ale ja się dobrze czuję.
Ale proszę nic nie mówić. Proszę zmierzyć gorączkę i proszę się z łaski swojej nachylić i proszę zakasłać. Trochę głośniej proszę. Proszę teraz zakasłać zdecydowanie. No tak. Tego się obawiałem.
Panie doktorze, a co mi jest? Niech pan mówi.
Zaraziła się pani straszną, straszną chorobą. Najgroźniejszą odmianą Kaczej grypy.
Czego?
Panie doktorze, a co to za choroba?
Nowa epidemia, medycyna jest wobec niej zupełnie bezsilna. Pokazała się niedawno w Afryce i bociany przeniosły ją do Polski.
Zaraziłam się kaczą grypą od bocianów?
Muszę być z panem szczery, panie Cezary. Jeżeli stan zdrowia pana żony się nie poprawi, zaistnieje konieczność operacji.
Jakiej operacji?
Będziemy musieli usunąć pani zorcz.
Co pan mówi? Ja mam zdrowy zorcz.
No,
Ja? A, a co to jest zorcz?
pani nie, niech się pani nie boi. Jest dużo ludzi, którzy nie mają zorcza i żyją.
A niech mi pan powie, panie doktorze, a czy będziecie musieli usunąć jej obydwa zorcze?
Jeżeli będziemy mieli szczęście, to może ocalimy jeden. Lepiej mieć jeden zorcz, niż nie mieć wcale.
Panie doktorze, to co możemy zrobić, żeby ją ratować?
Właściwie nic. Kryzys nadejdzie wkrótce. Możemy mieć tylko nadzieję, że pani Patrycja nie zzielenieje.
Mam z zieleni?
Istnieje taka obawa i to byłoby najgorsze.
Najgorsze dlaczego?
Jeżeli okaże się, że pani zielenieje, pół godziny później nastąpi zejście.
Zejście?
Tak, zejście.
Zejście! Tusiu!
Proszę, chłopcy, zjedzcie coś.
Przyszedłem zapytać, jak się nasza chora czuje. O, mogę zjeść?
Proszę.
Dziękuję. I co, przeszła już jej ta kacza grypa?
Obawiam się, że nie. Właśnie teraz zaczyna zielenieć.
Co pan opowiada? Przecież takiej choroby nie ma.
Choroby nie ma, ale są zielone żarówki.
I co? Wkręcił pan? Nie.
Aha, wkręciłem.
To mi się podoba, panie Cwał.
Usnęła na chwilę, wszedłem i zamieniłem żarówkę w lampce przy łóżku na zieloną.
A moja żona tego nie widziała?
Wysłałem ją do apteki po aspirynę.
A sprytnie pan to załatwił.
Eee, ale kiedy pańska żona wróci, lepiej, żeby pan ją wysłał do łóżka.
A dlaczego?
A bo pańska żona też zaczęła odczuwać jakieś bóle.
Poważnie?
Cezary!
Oho. Chodźmy, teraz dopiero się zacznie. Już idę, kochanie!
Cezary!
Co się stało, kochanie?
Mam zielone ręce.
Rzeczywiście.
Na twarzy też jest pani zielona.
O nie, dajcie mi lusterko. Jestem zielona. Mam zielone włosy. O! O!
Wy też macie kaczą grypę.
Co ty mówisz?
Jesteście obaj zieloni.
Jacy?
Nie, no niech pan jej nie słucha, ona nie wie, co mówi. Czy ja jestem zielony?
A skąd?
No właśnie, pan też nie.
O Boże, to znaczy, że ja widzę cały świat na zielono.
Kochanie, jestem! Przyniosłam ci lekarstwo. O Boże, Patrysiu, ty jesteś cała zielona.
Jestem bardzo chora.
To co teraz będzie?
Już koniec. Żegnaj, Helo. Panie Stanisławie.
Powodzenia.
Odchodzę. Żegnaj.
Chwileczkę, chwileczkę, kochanie, nie tak szybko.
Dlaczego nie?
Bo przyszli chłopcy z mojego nowego zespołu. Chcę, żeby zagrali ci coś na pożegnanie.
Co on mówi?
Pan Cezary mówi, że przyszli chłopcy z jego zespołu, żeby ci zagrać marsza pogrzebowego.
Tak? Dobrze. Postaram się wytrzymać dłużej. Nie chcę, żeby okazało się, że przyszli po nic.
To miło z twojej strony. Chłopcy, możecie wejść. Jesteście gotowi? Pamiętajcie, że to jest ostatnia melodia, jaką moja żona usłyszy za życia. Postarajcie się, żeby była słodka. Zawsze kiedy myślę, że cię znam, ty wymyślasz na mnie nowy plan. Swym spojrzeniem wciąż przenikasz mnie. Kameleon nazywają cię. I choć nie wiem, ile twarzy masz, każda tworzy oryginalne, niebanalne dni. Dziwne dni, dzikie dni, gdy wszystko się zmienia. Dziwne dni, dzikie dni, dają nam wrażenia. Dziwne dni, dzikie dni, te chwile zapomnienia. Dziwne dni, dzikie dni, aż do zatracenia.
Panowie, co to było? No co wy gracie?
No właśnie, co wy gracie? Nie możecie chociaż trochę uszanować umierającej?
Patty, kacza grypa nie istnieje. Nie ma takiej choroby.
Jak to nie ma, to dlaczego ja wszystko widzę na zielono?
Panie Bogaski, niech pan jej pokaże dlaczego.
Zielona żarówka?
Aha.
To znaczy, że nic mi nie jest?
Nic ci nie jest, kochanie.
Nic mi nie jest. To dlaczego mnie tak nabrałeś?
A kto zaczął? Ty chciałaś mnie nabrać, teraz jesteśmy kwita.
No dobrze, no wybaczam ci to, no.
No to kiedy zaczynamy próby w twoim klubie?
Jakie próby?
Przecież powiedziałeś mi, że mogę tańczyć w twoim klubie.
<laughs> Nic takiego nie mówiłem.
Mówiłeś. Powiedziałeś, że będę mogła występować w twoim programie. Cezary, co się dzieje? Co ci jest? Co ci jest?
Nie wiem, nie wiem, kim jestem. Nie wiem, gdzie jestem. Nie wiem, jak się nazywam.
Już dobrze, dobrze, no poddaję się. Nie muszę tańczyć u ciebie. Wygrałeś, no.